Siemanko, z tej strony Xtemi i zapraszam do kolejnego odcinka z gry Pokemon Emerald Randomizer Nuzlocke. Jesteśmy w mieście z trzecią odznaką i tu jest lider. Coś chce nam powiedzieć, tylko nie wiem co. Zachęcam do łapkowania w górę, subskrypcji kanału, ponieważ niedługo się zbliża bardzo ważny live dla mnie i będzie się działo, więc zapraszam. You'd like to zip, chociaż nie, przepraszam. Wy, jeżeli jak to oglądacie, to w tym samym dniu ten live się skończył. Przepraszam was bardzo. Więc kto był na live'ie urodzinowym, ten wie, co się działo. Kto nie był, to niech żałuje. You'd like to zip and wahaha. Dobra. Co ty mi dajesz? Grandor, running. Basement key, czyli co? Klucz do piwnicy? Okej. Gdzie ja mam ten klucz do piwnicy mieć? Mach, akro. A, tutaj zmieniamy rower, dobra. Ale to gdzie jest ten klucz do piwnicy? To w tym jest? Tutaj? Nie, tu jest kasyno, ale w kasynie chyba nic nie ma. Co, w sali? Nie, w sali? A może w sali? Nie. W sali też nie ma nigdzie, to... Gdzie jest klucz do której piwnicy? O co tu chodzi? Nie wiem. Szczerze, naprawdę nie wiem, o co chodzi. Tutaj też nic nie ma. Nie wiem, ale idziemy dalej. Idziemy na drogę 118. Surfikiem przepłyniemy tutaj. Tutaj czy ja... O, Goodroda dostałem, fajnie. No, tutaj chcą podwójną walkę i jest Electrode. Ajajajajajajaj. To może surf i daj mi Comet Puncha. Właśnie pokazałem wam Pokemonów, jakich mam przygotowanych i tak dalej. Więc już to robię. Dobra, tutaj podwójna walka. Trochę obili naszego startera. Nie, no, okej. Już wam mówię co i jak z Pokemonami. Goryl i Trójak mają po 30 levelu. Nie ewoluowałem jeszcze tego goryla. Już widzicie, że ma Rock Smasha. Dałem mu ten atak, bo był mi potrzebny. Atak jest spoko, speed też jest spoko. Defensywa jest spoko. Nawet specjalna defensywa jest ok. No, specjalny atak nam nie jest potrzebny, tak? Bo to jest Pokémon typowo pod atak fizyczny. Więc Double Kick, Rock Smash, Peck i Horn Attack. Takie mu ataki zostawiłem. A co do Trójaka, to ma tutaj bardziej specjalny, znaczy ma atak właśnie lepszy od specjalnego.
A ma Triple Kicka, Metal Claw, Moonlighta i Psybeama. Zobaczymy, może się coś przyda do tego. Robak i trujący Pokémon. Spoko, nie? Tutaj kolejny Espeon. Może Dragon Rage dwa razy. Ok, Meganium. Meganium, Meganium. No to Agu i Kieł odpadają. Kało jest obity. Dinuś mógłby zostać, ale dajmy goryla. Dajmy goryla i dajmy Peka. Tak średnio ten Pek. No ale dobrze, niech... No jeszcze się leczy, o Boże. A ona tak? Ona się będzie tak leczyć naprawdę? Oj, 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 nie chcę teraz stracić goryla, bo mam... Specjalnie mam ten. Specjalnie mam Moonstone'a przygotowanego dla niego. Jak on się czegoś ładnego nauczy. O, Steven. Do you like the Pokemon yours? Find. Okej. A i sobie poszedł. Okej. Nie mam kata. To nic. Jak nie mam kata, to nic. O, Ampharos tu występuje. Ampharosa mogę mieć. Girafarig. Surf. Dwa razy. 35 level wbija Dinuś. Fajnie. Ja bym tutaj zmienił teraz na Kła. Niech Kieł też sobie powalczy troszkę. Tutaj ma dwa Pokémony. Cyndaquil. On atak. Super. I Whale. Okej. Dobra, nie miał nic wodnego. Tyle dobrze. Max Elixir. Zawsze się może przydać. Halo, nie chcę Wurmpla łapać, bo i tak go nie mogę łapać. Bo już mam Dustoxa. Tutaj są berry. Citrus berry? Dobrze przeczytałem? Tak, Citrus berry to są lepsze troszeczkę berry od Oran berry, więc to jest spoko. Aha, tu jest tak. Tu jest człowiek na rowerze i on nie może przejechać, bo przez duże trawy nie można jeździć rowerem. Chinchou. No, chciałbym mieć tego Pokemona, ale nie mogę. Hoppip. Horn Attack. Okej. Co dalej? Tu jest jakiś trener. Albo trenerka, trener. Kadabra. Kadabra padła. Relicanth. To nie, zostaw. Horn Attack. Rollout. Okej. Magikarp. Easy. Znaczy troszkę obity jest kieł. Połczyna, mogę mieć tego Pokemona, ale nie mogę teraz na razie łapać. Horn Attack. Dobra, dostał. I Lileep. Agu niech wejdzie. Iron Tail. Dziękuję. Teraz właśnie Agu sobie podtrenujemy tak do 35. I na końcu najwyżej KO wejdzie jeszcze. Nie mam repeli czasem.
Repeli. Zużyłem troszkę Rare Candy, bo tam miałem chyba 3 czy tam 4, nie pamiętam ile. Możecie napisać w komentarzu. Super Repel mam. Nie będą tak często Pokemony atakować i to jest fajne. Tutaj jest PP Up, dobra. Ta dziewczynka walczy, czy tam kto tam? Nie, chłopak to jest. Plus, no to Iron Tail. Dziękuję. Jolteon. To samo. Metal Claw? Dobra. Tu jest kolejny trener. Skarmory. Iron Tail. Dziękuję. Medicham. Wow! Przeżyła to Agu. Cloyster. No niech będzie Cloyster. Fake out na start. O tych. O, nie wierzę. No dobra. 200 IQ miał. Protecta, a ja fake outa dawałem. No 200 IQ ten trener miał. Też z tą już walczyłem, z tym już walczyłem, tak. Z tym też. Tam jest jakiś Pokeball. Nie wiem, co podniosłem, ale zaraz sprawdzę. O, nie zmieniłem Agu. Dobra. Uff, dobrze zmieniłem. Twister. I Dragon Rage. Niech będzie. Już zmieniłem na kogokolwiek, nie? I tu jest chyba Instytut Pogody? Z tego co pamiętam. To są Wingulle. The Cave The Origins. Could happened. Okej. Dobra, to tu jeszcze nie ma Instytutu Pogody. Bo tu jeszcze gdzieś miał być Instytut Pogody, z tego co pamiętam. Reaper przestał działać. Tam można rowerem przejechać. A ty mi coś dajesz? Nie. Tak, Agu trzeba zmienić. To tak z pewnością. Może niech Trójak wejdzie, bo jeszcze dzisiaj nie walczył. Tutaj jest jakaś walka. Chinchou. No tak Psybeamem tak średnio, Metal Clawem średnio, tym średnio, a Moonlight? Moonlightem się leczę. Psybeamem możemy bić. Ulecz się. Jeszcze raz. Psybeam. Jeszcze raz, dobrze. Teraz Golduck. No to KO niech wejdzie. Fake out na starcie. Comet Punch. Dziękuję. Do Pokenawa ją dodamy oczywiście. Jest taki strasznie długi most. I tu będzie kolejna walka, tak? Będą w ogóle kolejne walki. Masakra. Jest Kangaskhan, który mi zostawił 4 HP.
Jeszcze raz. Dobrze. 34 level dla Kangaskhana. On też chciał do Pokenawa. Ale ja chcę do Centrum Pokémon. Czy ja mam jakieś te potiony? Cokolwiek? Hyper Potion mam jeden. To niech Dinuś ma. Super Potiony mam 20, dobrze. Tak, no życie na krawędzi, tyle wam powiem. Tyle wam powiem. Każdy Pokémon obity prawie do zera. Więc jeszcze tutaj Agu. Dobra, wystarczyło. Okej, uleczyłem wszystkich. A ten co? Podwójna walka. O Boże. Źle to zrobiłem, ale to nic. Metal Claw dla Clefairy, a Fake Out dla Rombli. Teraz dajmy jeszcze raz Metal Claw, a tutaj daj po prostu bite'a na niego. Daj mi Metal Claw, bajcik. Metal Claw, bajcik, ok. Podwójna walka stoczona. Wygrana przynajmniej, tyle dobrze. Scyther tu jest do zdobycia, wow. Czy ty uciekniesz z tej walki? Uciekniesz, dobrze. Tu trzeba jeszcze sobie Repele dać, ok. Dobra, tutaj jest jakiś, no, o, Nest Ball. Przyda się na pewno. Podwójna walka, tak myślałem. Voltorb, to Voltorba pierwsze trzeba rozwalić. Fake out. Ok. Teraz to już obojętnie kogo, ale bardziej mi się Krągnaw nie podoba, więc... Okej. Shelgon. Może Shelgona pierwszy. Dobra. Czym on zaatakował? Trójak. Byłeś Pokemonem przez jeden odcinek. Nawet nie cały. Kieł, wejdź. On atak. Dziękuję. Jeszcze sparaliżowany jestem, nie? Masakra. Daj mi super potion na KO. Mam jeszcze jakieś coś do tego? Antidotum mam. Full healing mam 3, więc użyję, no bo co innego.
Ja ci się kręcę. Szczerze, złapię tutaj Pokemona, ale on będzie dopiero odebrany przy centrum Pokemon. Nie chce mi się wracać tutaj już. A to jest nowa droga. Mogę tutaj łapać, więc dlaczego by nie? Houndoom. Ok, 35 level KO wbija. Tutaj możemy sobie zejść. Mamy Heartscale'a kolejnego. Ale wyjść to już nie mogę. No właśnie, tak myślałem. No nic. Próbujemy tu złapać coś. Ten Pokémon będzie w boksie oczywiście, ale my go stamtąd wyciągniemy. Ripple przestał działać. Claydol. Claydol, czy ja mogę Claydola mieć? Tego właśnie nie pamiętam. Tu. Crobat, Banette, to była pierwsza. Dooms, Jask, Xi. Z tego co widzę, to mogę go mieć, tylko on ma podtyp, pierwszy on ma typ ziemny, czyli nie mogę mieć go jednak. Czyli nie tracę szansy, ale muszę szukać kogoś innego. Jumpluff. On jest typu roślinnego pierwszego. Czy ja mam roślinnego poka? Nie mam chyba roślinnego poka w tym momencie. W składzie. Nie, nie mam. A czy ja w ogóle Jumpluffa mogę? Tego trzeba zacząć. Tu. Lub disk. Radili. Kroba. Planet Homerapt. Gengar Uxie. Z tego co widzę, to mogę go mieć, więc lekko go trzeba obić. Leciutko mówię. I teraz trzeba go złapać. Mam 14 Great Balli. Złapał się. Dobrze. Jumpluff, Jumpluff, Jumpluff. Jakby cię tu nazwać? Puszek. Czy Puszek to nie. On ma takie trzy takie dookoła jakby... Nie pamiętam jak to się nazywa dokładnie. Nie wiem, no to jest latający Pokémon też, nie? Nie wiem jak cię tu nazwać, no. Puch. O, będziesz puch. U.
Puch, po prostu puch. Niech będzie. Puszysta była tu. <laughs> Do złapania. Dobra, nie puszysta, tylko Sintrit. Puszysta to jest Furet. Pamiętajcie. I tu jest Instytut Pogodowy. I w Instytucie Pogodowym będzie się działo. Tyle wam powiem. Ja oczywiście wytrenuję pucha. No, trójaka odstawię tam, gdzie powinien być. No i to tyle w tym odcinku. Zachęcam do lajkowania, do subskrybowania kanału, żeby nie zapomnieć o innych filmach, o live'ach, na które serdecznie zapraszam. To tyle. Trzymajcie się i na razie. Hej!